Kultura i sztuka to kolejne koło naukowe, które poznaliśmy w programie Koła w ruch. Formacja potocznie nazywana KiS-em zrzesza około 30 studentów m.in. takich kierunków jak literatura i kreacja gier oraz dziennikarstwo. Choć tak naprawdę dołączyć do ich zespołu może każda osoba ucząca się na Uniwersytecie Zielonogórskim. Koło organizuje m.in. wieczorki kulturalne oraz spotkania dyskusyjne. O atmosferze panującej w kole opowiada Roxana, przewodnicząca oraz współzałożycielka grupy.
Bardzo lubię ludzi, z którymi tworzymy to koło i dlatego też wyszła ta inicjatywa. Po prostu dogadywaliśmy się bardzo dobrze i też mogę poznać zainteresowania innych. Nie muszę ograniczać się tylko na to, co ja lubię. Mogę porozmawiać z kimś o tym, jaką sztukę lubi, kto jest jego ulubionym malarzem, pisarzem.
Jednym z najmłodszych stażem działaczy koła jest Jakub, miłośnik gier fabularnych. Chłopak podkreśla jednak, że działalność w tym kole to nie tylko pasja, ale i obranie odpowiedniego kierunku, w tym tego zawodowego.
Samo koło daje też wiele możliwości rozwoju, chociażby przy szukaniu praktyk, przy poznawaniu nowych ludzi, budowaniu kontaktów. Myślę, że to wszystko pozwoli nam się potem rozwijać w zależności czy marketingowo odnośnie przyszłości, czy chociażby też hobbystycznie pozwala nam się rozwijać samemu sobie.
Więcej o tym kole naukowym, ale i o innych działających na naszej uczelni znajdziecie w programie Koła w ruch. Audycja w każdą środę o godzinie 10:30.